Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Żabnie jest samorządową instytucją kultury. Służy społeczności lokalnej w zakresie udostępniania zbiorów, promocji czytelnictwa, zaspokajania potrzeb czytelniczych, informacyjnych, komunikacyjnych, a także kulturalnych mieszkańców naszej gminy. Biblioteka popularyzuje literaturę, organizuje życie kulturalno-oświatowe dla mieszkańców naszej gminy, a do podstawowych zadań biblioteki należy gromadzenie, opracowanie i udostępnianie zbiorów bibliotecznych. Oprócz tej podstawowej działalności biblioteka organizuje szereg imprez kulturalno-oświatowych, m.in. wystawy, spotkania autorskie, prelekcje, wykłady. Księgozbiór biblioteki liczy blisko 60 tysięcy woluminów. W skład tego księgozbioru wchodzi literatura piękna dla dorosłych, literatura piękna dla dzieci, literatura popularno-naukowa, a także otworzyliśmy nowy dział w naszej bibliotece, bowiem gromadzimy tak zwane książki mówione. Książki te przeznaczone są przede wszystkim dla osób mających problem ze wzrokiem, ale także dla osób tych, którzy nie mają czasu na to, by usiąść w fotelu z dobrą książką, ale podróżując, jadąc autobusem, słuchają naszych audiobooków.